Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować kolejny zegarek od firmy Tokyoflash, a mianowicie Kisai Polygon.
Tak prezentuje się zawartość pudełka, czyli instrukcja obsługi, która, uwierzcie mi, przyda się z pewnością, jak i również karta gwarancyjna Tokyoflash, oczywiście sam zegarek. Tak prezentuje się nasz główny bohater. Już widać po samym wyświetlaczu, że nie będzie to standardowy odczyt godziny na tym zegarku, godziny daty również, bo taką opcję ten zegarek posiada, jak i również wbudowany alarm. W całości wykonany jest ze stali nierdzewnej, zarówno obudowa, jak i również bransoleta. Bardzo fajnie się prezentuje, bardzo dostojnie, że tak powiem. Mnie się podoba, ale oczywiście jest to kwestia gustu. Tutaj powiem szczerze, że według mnie jest to najładniejszy i najfajniejszy zegarek, jaki miałem możliwość mieć w swoich rękach od firmy Tokyoflash. Dwa przyciski na boku, jeden górny od podświetlenia, dolny od zmiany między datą a godziną i również oczywiście używam tych przycisków do ustawienia funkcji tego zegarka. Wyświetlacz naprawdę bardzo mi się podoba, ale za chwilkę zobaczcie to troszkę bliżej, jak pokażę Wam, w jaki sposób odczytujemy godzinę i datę. Mam nadzieję, że dobrze będzie dla Was to widoczne, tak czy inaczej przejdziemy za chwilkę na pulpit, na stronę internetową. Tam dokładnie Wam pokażę, jak się odczytuje czas i datę. Te dwa trójkąciki tutaj oznaczają godzinę, czyli jest godzina druga, czy też godzina czternasta. Ten trójkącik oznacza minuty, czyli jest czternasta czterdzieści i w środku również mamy cyferkę. Dokładnie teraz jest cyferka jeden, tutaj zwróćcie uwagę. Mam nadzieję, że dobrze to będzie widać. Czyli jest godzina czternasta czterdzieści jeden. Pozwólcie, że pokażę Wam, jak odczytać datę. Tutaj podobnie te dwa trójkąciki oznaczają miesiąc. Tutaj mamy dziesiątkę, w środku szóstkę, czyli dokładnie jest miesiąc dziewiąty, dzień szesnasty, czyli szesnastego września. Jak mówię, teraz, żeby to było lepiej dla Was zobrazowane, przejdziemy na stronę internetową. Natomiast zanim to zrobię, pokażę Wam jeszcze podświetlenie tego zegarka. I tak prezentuje się podświetlenie, ono za chwilkę zgaśnie. Dokładnie. Teraz, jak powiedziałem wcześniej, zapraszam Was na stronę. Pokażę Wam, gdzie można ten zegarek zakupić, jak i również wytłumaczę troszkę lepiej, jak odczytywać godzinę i datę.
Warto dodać, że mamy dostępne dwie wersje kolorystyczne. Mówię o obudowie i bransolecie, czarna i srebrna oraz kilka kolorów samego wyświetlacza. Niebieski, srebrny, czarny, jak i również różowy, co z pewnością przypadnie do gustu bardziej paniom. I spokojnie panie mogą ten zegarek ubierać, ponieważ nie jest on wielkich rozmiarów. Jak wspomniałem, mamy tutaj trzy opcje. Mamy datę, godzinę i alarm, co jest z pewnością dużym plusem. I to, co jest tak naprawdę najważniejsze, co chciałem Wam pokazać, to jak odczytywać tą godzinę. Mam tutaj kilka przykładów. Zwróćcie uwagę, godzina dwunasta trzydzieści pięć, czyli te dwa trójkąciki zawsze oznaczają godzinę, ten na dole minuty, kolejne minuty to jest ta cyfra w środku w tym heksagonie. Tutaj zwróćcie uwagę, dwa trójkąciki układają się akurat inaczej, czyli mogą one się ułożyć w ten sposób lub też jeden koło drugiego. Także trzeba wziąć to pod uwagę. Tutaj ten duży trójkącik zawsze pokazuje minuty, czyli jest trzecia pięćdziesiąt dwa.
Inne przykłady godziny. No mówię, to jest bardzo proste do czytania, jeżeli już troszkę z tym zegarkiem poobcujecie. Z pewnością nie będzie sprawiało to Wam żadnego problemu. Cena akurat jaką tutaj mam, to jest cena w funtach, około dziewięćdziesiąt funtów, osiemdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt, osiemdziesiąt dziewięć, osiemdziesiąt dziewięć, czyli niecałe dziewięćdziesiąt funtów. Nie wiem, jaka będzie cena w Polsce, ale proponuję wejść Wam na stronę właśnie tokyoflash kropka com i tam znajdziecie nie tylko oczywiście ten zegarek, ale również sporo innych. Zobaczcie, do wyboru jest naprawdę cała masa. Każdy może znaleźć coś dla siebie. Ten, jak mówię, który dzisiaj dostałem od firmy Tokyoflash, jest naprawdę bardzo fajny. Moim zdaniem jeden z fajniejszych dostępnych w ich ofercie. Tyle ode mnie na dzisiaj. Ja Wam bardzo dziękuję. Pozdrawiam serdecznie. Do kolejnego razu. Hej!